Dziś KS Osiek rozgrywa kolejny sparing z Wyszanowem. Dziś warunki idealne praktycznie do ćwiczeń. Powiedzmy, jak obecnie wyglądają te spotkania treningowe póki co. No i jeszcze trochę i oczywiście start ligi nastąpi.
Witam. Tak, gramy dzisiaj sparing z Wyszanowem. Sparingi do tej pory na razie jeszcze nie są jakoś tak idealnie tak ułożone, jakbym chciał, ale dzisiaj jest pierwszy taki dzień, jest pogoda bardzo dobra do gry i warunki są naprawdę ciekawe. Także następna kolejna jednostka treningowa, gdzie ćwiczymy to, co budujemy na treningach.
Czy frekwencja na treningach jest lepsza? Jak to wygląda obecnie właśnie?
Tak, jest całkiem w porządku. Mamy około 12 do 15 osób na treningach. Chłopacy trenują, jest zaangażowanie, także wygląda to optymistycznie. Oby to przełożyli teraz na mecze ligowe.
Czy jakieś zmiany kadrowe są, czy nie ma?
Nie, nie, żadnych zmian. Jest ta grupa, która była do tej pory, nie wzmocniliśmy się, natomiast no, pracuje te osoby, co są w kadrze, także na tą chwilę tak jak jest, wygląda tak, jak powinno być. Kurwa, budzimy się, chłopaki! Nasza druga. Jeden. Jeden, kurwa, krzyknij mu jeden, ej! Graj, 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 graj! Zobacz, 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 tylko obróćcie się w stronę bramki.
Poszedł, brama.
No i
Gol! Ale bije, kurwa.
Ej, tam ruchu trochę!